Siemanko, witajcie moi drodzy, ja jestem Narwa, to jest kochani kolejny film na kanale. Mógłbym to równie dobrze nagrywać sobie na dworze, tak myślę, ale jest za gorąco, <laughs> masakra. No. Totalna masakra. To nie ja. Więc witajcie już w szóstym odcinku Q and A na kanale, moi drodzy. Ostatni odcinek był w sumie coś całkiem dawno temu. W każdym razie, moi drodzy, myślę, że nie będziemy przedłużać i będziemy mogli lecieć z pytaniami w dzisiejszym filmie. Wszyscy farbują się na fioletowo, czerwono i siwo. Czy ty też się potrzebujesz? X D. A przefarbujesz. Możemy zrobić deala. Nie pokazuję się palcem, tak uczyła mnie mama. W każdym razie, moi drodzy, możemy zrobić takiego deala. Mam pewien taki tajemniczy pomysł. Moi drodzy, jeżeli pod tym filmem po prostu będzie... Jeżeli będzie dużo łapek w górę, moi drodzy, bardzo dużo, po prostu zróbmy taki rekord łapek w górę. Rekordowy jest chyba tysiąc siedemset pod trzecim odcinkiem Q and A, o ile się nie mylę. To zróbmy po tym, moi drodzy, zróbmy totalny rekord, więcej łapek w górę, jak najwięcej się da. Jeśli po prostu tak będzie, jeżeli zrobimy jakby rekord po prostu z wszystkich odcinków Q and A, to właśnie zrobimy taki challenge z tym farbowaniem, coś tam nie zdradzę. Także, no to wszystko zależy od was, czy chcecie, <laughs> czy też nie, bo by nie. Co pierwsze dajesz do miski? Mleko czy płatki? Alicja, Alicja, wiesz co ci powiem? Eee... Mm... Mleko, tak, z pewnością mleko. Tak, no jasne, to... <laughs> Nie głupi. Czy to ty wystąpiłeś dawno, dawno temu w filmie Citroxa w Minecraft Battle? Mhm. Lubisz masło? Miałeś kiedyś tak, że rodziców nie było i sobie grałeś, a jak przychodzili rodzice, prędzej włączałeś grę i kompa. Nie, nie, <laughs> nie, pff, gdzie tam, nie. Wcale. Czy można ufać rudym? Przemek, wiesz co ci powiem? E, można, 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 ale jest taka zasada, której kiedyś się trzymałem. <laughs> Nigdy nie ufaj rudym, ani łysym, bo łysy też mógł być rudy, nie? Ale tu to spoko, to, to jest inny przypadek, to co innego, więc można, spoko. Gdzie jedziesz na wakacje? E, Wiktor, ja generalnie mówiłem już to w ostatnim odcinku we vlogu, we vlogu ostatnim, który macie na kanale, tam co jest właśnie pokazane, tam o, tam, tam o. E, no to właśnie mm, jadę do Niechorza, o. Boże, to taka wieś. <laughs> Co byś zrobił, gdyby ktoś ci posadził kwiatka w pokoju? Mój drogi, kwiatek jest tam, o. On tu widzicie jakieś tam pierdoły, a tam macie tu, o. Jest kwiatek.
A few moments later.
Jestem głupi. Liceum czy technikum? Wybrałem liceum ogólnokształcące. Jop. Czy zdarzyło ci się, że idąc ulicą na twój widok jakaś dziewczyna fanka zaczęła krzyczeć? Może nie krzyczeć, bo spoko. Eee, może wiecie co, nie aż tak. Wow, to on! Nie! No nie! Nie, e, takiej rzeczy może nie krzyczeć, ale że rozpoznać coś tam, pogadać, e, jakieś zdjęcie zrobić, czy coś tam na ulicy, to jak najbardziej, to... No to tak. McDonald's czy K F C? Generalnie... Ee... K F C. <laughs> Jakie najśmieszniejsze wspomnienie z dzieciństwa wspominasz aż do dziś? <laughs> Nie, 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 te, o tym nie powiem może. Ale pamiętam taką wspaniałą sytuację, cudowną sytuację, gdzie to razem z mamą byliśmy w Bielsku, w takim mieście, ja byłem, nie wiem, z sześć pięć lat może miałem, w jakimś tam sklepie byliśmy i były takie duże szyby, no nie, były takie w cholerę, takie ogromne szyby. No i ja oczywiście tam coś biegałem, coś tam fajne, jakieś tam, wiecie, byłem mały, to nie wiedziałem za bardzo, co się wokół mnie dzieje i wszystko niszczyłem. E, dlatego właśnie też była taka piękna sytuacja, gdzie Gdzie to właśnie zobaczyłem jakieś zabawki, kurcze, jakieś wow, jakieś tam nie wiadomo co zobaczyłem, no i po prostu się, z-, no nie tyle co podnieciłem, bo to może złe słowo, ale tak podjarałem i tam właśnie podbiegłem do tych zabawek i o dziwo tam była szyba i... No. Jeszcze to razem z czasem z mamą właśnie o tym też gadamy, myślałem, że ona tu stoi, ale jednak nie. Czy będziesz na meetupie? Oliwia pyta, czy mam jakieś marzenia lub plany na wakacje związane z kanałem. Plany to jak najbardziej, to, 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 to tak. No i jeżeli plany na wakacje związane z kanałem, to też meetup, a to, to, to za chwilę powiem. A nie, to już było. Co byś zrobił, jeżeli zostałyby ci tylko dwadzieścia cztery godziny życia? E, to już takie trochę mądrzejsze pytanie i wiecie co wam powiem? To wygląda mniej więcej na takiej zasadzie, e, że jeżeli miałbym te dwadzieścia cztery godziny, to wtedy przez te dwadzieścia cztery godziny byłbym jakoś, że tak powiem, nieśmiertelny. Czy równie dobrze mogłoby się skończyć tak? To zależy, nie? Ale generalnie i w tym przypadku, i w tym przypadku zrobiłbym to samo. A co by to było, to szczerze sam nie wiem. Pewnie jakieś, jakieś kurna skoki z wieżowców, w sensie, wiecie, oczywiście ekstremalne takie, ale generalnie na takiej zasadzie by to mniej więcej wszystko wyglądało. W zasadzie nie wiem, skąd by się wziął na wieżowcu. Nie wiem, dlaczego miał to stamtąd skakać, no ale jeżeli miał taką sytuację, to pewnie jakieś takie, wiecie, rzeczy, które zawsze w życiu się bałem zrobić, to właśnie wtedy bym je na pewno zrobił. Mhm. Ile subskrypcji chciałbyś osiągnąć? Zadaniem każdego youtubera, może nie tyle zadaniem, ale też tak można powiedzieć celem jest to, żeby uzyskać jak najwięcej, nie? Tak mi się wydaje. No, jeżeli ma się dużo, to chce się jeszcze więcej, chce się po prostu, żeby kanał się rozwijał, e, no i dzięki temu się wszystko fajniej robi, no nie? Oczywiście możecie mi też pomóc, subskrybując kanał, tutaj macie przycisk, jeżeli subskrybujecie, to możecie gdzieś tam dalej podać znajomym kanał i będzie, będę wam bardzo wdzięczny. No i dalsze pytanie, lecimy. Pokaż swoje zdjęcie z dzieciństwa.
Piotrek, ty widocznie nie śledzisz Facebooka, ty, ja, ja, ja to widzę. Ponieważ tutaj na Facebooku, moi drodzy, macie wszystko, jakieś tam różne zdjęcia z dzieciństwa wam wysłałem i kto jest na Facebooku, no to jest super. O, kto, kto lajkuje fanpage na, kto lajkuje mój fanpage po prostu na Facebooku, fanpage na Facebooku, no to chyba logiczne. Kto lajkuje, pisze w komentarzu, kto lajkuje, okej? Także napiszcie w komentarzu, kto lajkuje, czy lajkujesz, tak, to byłoby fajnie. Nie, to może zlajkować teraz, no już. No więc, w każdym razie, moi drodzy, mam nadzieję, że wam się film spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Troszeczkę chyba krótszy był ten film. Jednak mam nadzieję, że po prostu wam się spodobał. Jeżeli, jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Wbijajcie na wszystkie social media, które macie podane w opisie. Tutaj macie też wszystkie linki, Instagramy, kapsele, Facebooki, Snapchaty. Tak, serdecznie zapraszam na Snapchata. Generalnie, moi drodzy, to tyle. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. Ja się z wami żegnam. Dzięki wielkie, że wpadliście. Trzymajcie. Elo, yo!